Ekonomia zna wiele wskaźników, dzięki którym można przewidzieć, jak zachowa się gospodarka. Wszystkie te wskaźniki się nie sprawdzają jednak. No, <laughs> prawie wszystkie. Sprawdzają się wskaźniki odzieżowe. Kiedyś lata temu mówiłem o amerykańskim ekonomiście, który sformułował prawo: im krótsze spódniczki, tym lepiej ma się gospodarka. Mini jest wyrazem optymizmu kobiet. No, to jest słuszna teoria, bo rzeczywiście przy mini wiele wskaźników e, rośnie. Teraz pojawi się nowy wskaźnik odzieżowy, wskaźnik majtkowy męski. Były szef rezerw federalnych U S A, Alan Greenspan, powiedział dziennikarzowi, że sprzedaż majtek męskich jest nieomylnym wskaźnikiem stanu gospodarki. Jeśli panowie kupują slipy, to można w przyszłość patrzeć z optymizmem. <laughs> No zrozumiałe. Jeśli sprzedaż majtek siada, należy siąść i się zastanowić, bo ojciec rodziny sięga po nowe majtki dopiero wtedy, kiedy pozostałe potrzeby jego rodziny są zaspokojone. A jakie to godne. Zakup majtków męskich jest ostatni na męskiej liście zakupów dla rodziny. Jeśli rodzina cienko przędzie, facet chodzi w majtkach, aż mu się rozlecą i same spadną. Stąd prawdopodobnie staropolskie określenie na biedaka gołodupiec. Wynika z tego, no pff, oczywiście nie wprost, no nie, no trzeba się tam w to y, głębiej wgryźć, że, że prawdziwy dobrobyt będzie się czaił za rogiem, jeśli mężczyźni będą chodzić w maksymalnych miniuwach, żeby pokazać swoje nowe majtki. Majtki dobrobytu. Obserwujmy uważnie i reagujmy.